Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj z samochodu, dlatego że muszę jechać do Białegostoku, ale nie omieszkam odwiedzić pałac, który się tam znajduje, mianowicie Pałac Branickich. E, historia Pałacu Branickich jest bardzo ciekawa. Pierwotnie w szesnastym wieku pałac był zamkiem obronnym, e, wybudowanym przez rodzinę Wiesiołowskich. Następnie, jak to u nas bywa, tak naprawdę wszystkie pałace, zamki zostają po kolei sprzedane, tak jak i teraz, można tak powiedzieć. W ówczesnych czasach Branicki był bardzo bogaty, był trzecią osobą w Polsce pod kątem, pod względem majętności, tak więc to był naprawdę majętny człowiek. Stefan Mikołaj Branicki rozpoczął przebudowę zamku barokowy pałac w latach dziewięćdziesiątych siedemnastego wieku. Jego syn, czyli następca Klemens Brodnicki, kontynuował rozbudowę rezydencji jeszcze przez pięćdziesiąt lat, także to było dosyć sporo. W tym czasie zarówno pałac, jak i piękne ogrody wokół, jak i samo Biały, miasto Białystok nabierały tutaj pięknego charakteru. Miejsce okrzyknięto Wersalem polskim. No naprawdę był to olbrzymi pałac, gdzie zajmował ponad pięćdziesiąt hektarów ziemi, gdzie wokół pałacu były, była fosa, można powiedzieć. Nie zapominajmy, że to był wcześniej, wcześniej zamek, gdzie po tej fosie, rzece pływały łódki dla przyjemności. Oczywiście Branicki nikogo tam nie wpuszczał, no jego prywatna własność. Po śmierci Jana Klemensa Branickiego pałac został sprzedany i w czasie zaborów miał być letnią rezydencją carów. Jednak założono w nim Instytut Panien Szlacheckich, co tak naprawdę spowodowało, że pałac utracił swój rezydencjonalny praktycznie charakter. I dzisiaj w pałacu siedzibę ma Uniwersytet Medyczny, no jeden z takich prężniejszych w Polsce. Pałac składa się z dwóch części, z części głównej, gmachu z lewej strony, jak i z prawej. Z lewej strony pałacu znajdują się, tam gdzie była kiedyś powiedzmy stajnia, znajduje się aula wykładowa, natomiast z prawej strony znajduje się Muzeum Medyczne.
Należy mieć na względzie również to, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wycofujące się wojska niemieckie zniszczyły, spaliły doszczętnie ten pałac. Co się nie udało jeszcze zniszczyć, to apokalipsy dokonały wojska rosyjskie. Pałac po wojnie został e, wolnymi kroczkami odbudowany. W pałacu się mieścił Komitet Wyzwolenia. I tu odsyłam Was do internetu, do skarbnicy wszelkiej wiedzy. Ja historykiem nie jestem, mogłem coś pomylić. Z mojej strony postaram się Wam skrócić w paru klatkach temat pałacu w Białymstoku. I to tyle. Ja pędzę. Do zobaczenia na miejscu. Narka. W budynku znajduje się muzeum medyczne, zaraz do którego tam wejdę, a po lewej aula, do której nie wejdę. Są tajne przejścia.
Więc film, który oglądalibyśmy w tej sali, obejrzymy w, w muzeum. Więc niezwykła historia, historia opowiedziana od środka. To, co my musimy wiedzieć, to to, że Branicki swoich gości po piwnicach nie oprowadzał oczywiście. Jedno z częstszych pytań już tu od razu na wejściu, a co było tu w osiemnastym wieku? To, co i dziś jest w piwnicach, czyli szpargały, co się przydać kiedyś może, akurat dziś się nie przyda, i wino, piwo w beczkach. Tradycyjne wino na polskim szlacheckim stole, wino węgierskie. Piwnice, podobnie jak i pałac, przez wieki, przez epoki się zmieniały. Ostatnia zmiana to dwa tysiące osiemnasty rok, udostępnienie piwnic do zwiedzania. Jeżeli chodzi o zdjęcia, można robić, filmów kręcić nie wolno.